Odkryj świat liczb i finansów z naszą specjalnością, ekonomią matematyczną.
Rozwijaj umiejętności matematyczne, analizuj dane ekonomiczne i zdobywaj wiedzę potrzebną do podejmowania trafnych decyzji biznesowych. Przygotuj się do kariery w finansach, analizie rynku i zarządzaniu ryzykiem. Kombinacja umiejętności matematycznych i ekonomicznych otworzy Ci drzwi do różnych ścieżek zawodowych w dziedzinie finansów. Nasi absolwenci ekonomii matematycznej odnajdują się w wielu obszarach zawodowych, takich jak analityk finansowy, specjalista do spraw analizy rynku, konsultant finansowy, menadżer ryzyka czy analityk danych. Pracują w sektorze bankowym, firmach inwestycyjnych, przedsiębiorstwach korporacyjnych, a także w instytucjach rządowych zajmujących się polityką ekonomiczną. Dołącz do nas, aby stać się ekspertem w połączeniu matematyki i ekonomii.